Tale of Bistun nawet ciężko nazwać grą, ale jednocześnie nie można nazwać tej produkcji symulatorem chodzenia. Czym jest więc Tale of Bistun? Wydaje mi się, że najbliżej prawdy będzie powiedzenie, że mamy do czynienia z interaktywną baśnią. Jest to baśń o rzeźbiarzu, który budzi się u podnóża góry Bistun i próbuje dowiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło, kim jest oraz dlaczego stracił pamięć. Szybko pojawiają się elementy baśniowe, gadające drzewo, wymiar myśli oraz oczywiście księżniczka, która wcale nie potrzebuje pomocy, bo mamy XXI wiek. Tale of Bistun jest tak naprawdę luźną adaptacją XII-wiecznego poematu o nazwie Khosrow i Shirin. Nie będziemy się zagłębiać więcej w fabułę, bo gra jest bardzo krótka i starczy jedynie na 3 godziny zabawy. Więc jeżeli zacząłbym streszczać historię, to bym pozbawił was jedynej naprawdę ciekawej rzeczy w tym tytule. Musicie jedynie wiedzieć, że Tale of Bistun to naprawdę ciekawie powiedziana historia z intrygującym zwrotem akcji oraz naprawdę bardzo dobrą narracją. Sama rozgrywka w Tale of Bistun to kierowanie krokami rzeźbiarza w malowniczych krainach. Akcję obserwujemy z kamery izometrycznej i rozgrywka będzie polegać głównie na bieganiu od jednego punktu do drugiego i słuchaniu tego, co ma nam do powiedzenia narrator, który swoją drogą naprawdę wciela się w swoją rolę i słucha się go z wielką przyjemnością. Niestety poziomy zostały zaprojektowane tak, żebyśmy musieli przebiec dany fragment w idealnym czasie, kiedy to narrator nie skończy mówić tego, co zaplanowali dla niego twórcy. Dodatkowo przyjdzie nam czasami powalczyć, jednak system walki jest tak prosty, że wydaje się, jakby został tak naprawdę wprowadzony tutaj na siłę. Byśmy nie mieli do czynienia jedynie z grą, gdzie będziemy musieli biegać i słuchać dialogów. Walka w Tale of Bistun to zwykły atak, unik oraz atak specjalny. Do tego otrzymamy parę zestawów broni, ale używanie ich wcale nie zmienia tak wiele, byśmy mieli interesować się tym, jaką broń mamy wyposażoną w danym momencie. Walki są proste i nie zapadające w pamięć. Jest ich ledwie parę w trakcie gry, a finalna walka z ostatnim bossem paradoksalnie nagle podciąga poziom trudności. Gdzie podczas paruminutowej walki, oczywiście bez żadnego save'a w trakcie, pod sam koniec pojawi się dwóch najpotężniejszych przeciwników w grze, a ci są w stanie zabić nas trzema ciosami. Gdyby między tym etapem a resztą gry było więcej poziomów oraz mechanik, nikt by nie miał problemów z takim skokiem trudności. A tak jest troszkę słabo, bo przyzwyczajony do bardzo prostych i nawet prostackich walk, zostałem zabity w sposób nagły i brutalny, przez co po sielankowym siekaniu wrogów nagle gra zaczęła do mnie wymuszać uwagi przy pojedynku. Trochę zabrakło konsekwencji, panowie i panie, zwłaszcza że to była ostatnia walka w grze.
Nie bez powodu wspominam o tym elemencie w Tale of Bistun, gdyż sama gra jest wybitnie krótka i do tego sztucznie przedłużana. Tylko 3 godziny zabawy przy zerowym replayability sprawia, że ta gra powinna być rozdawana za darmo w Game Passie i wymaganie od niej 65 zł jest krzywdzące dla graczy. W tej cenie lepiej zabrać drugą połówkę do kina i zostanie jeszcze nam na popcorn. Gra nie tylko przedłuża zabawę w postaci walk, które odbywają się tu i tam. Sporą część gry spędzimy w świecie myśli, który został zaprojektowany przepięknie i jest jednym z niewielu mocnych elementów gry. Niestety nie możemy tam biegać, ani nawet turlać się, by przyspieszyć przemieszczanie się po czasami naprawdę dużych obszarach, które na dodatek czasami musimy przechodzić parę razy cofając się. Wszystko po to, żeby narrator zdążył powiedzieć to, co ma do powiedzenia. Wspominałem o wymiarze myśli, więc kontynuujmy ten wątek i przejdźmy do grafiki. O ile w oddalonej kamerze grafika rzeczywiście ma swój urok i wygląda ładnie, to twórcy zdecydowali się na zbliżenia podczas dialogów, co było wyjątkowo efektywnym strzałem w kolano. Wtedy to będą nas straszyć kanciaste modele postaci oraz nieostre tekstury. Wyjątkiem jest wymiar myśli właśnie, który jest artystycznie bardzo ładnie zaprojektowany i czasami nawet byłem szczęśliwy, że gra nie pozwala mi tam biegać. Co do samej ścieżki dźwiękowej, to rzeczywiście jakiś soundtrack tam jest, ale jednak jest on zagłuszany przez narratora, więc tak naprawdę żadna nutka nie zapisała mi się w pamięci. Dokładnie tak, Tale of Bistun jest grą raczej taką nijaką. Tale of Bistun nie jest grą, która przypada mi do gustu, głównie dlatego, że ciężko ją nazwać nawet grą. Zasiadłem do niej neutralnie, tak samo neutralnie ją ukończyłem. Nie wzbudziła we mnie żadnych emocji i robiła nawet wrażenie mniej więcej podobne do kolejnego filmu Marvela po Endgame, który się ogląda automatycznie, bez żadnej refleksji czy nawet cieszenia się efektami audiowizualnymi. Tale of Bistun to gra niejaka, która lepiej by się sprawdziła w formie filmu lub serialu niż produkcji interaktywnej. Za mało gra oferowała samej gry, a za dużo chciała nam powiedzieć i warto pamiętać, że medium gier nie nadaje się do takich realizacji. Są oczywiście niby od tego wyjątki, oczywiście, jak na przykład Detroit Become Human. Ale jednak grając grę chciałbym mieć więcej interaktywnej zabawy lub przynajmniej doznań audiowizualnych. Tale of Bistun oferuje jedynie wolną i nawet ciekawą narrację. I jednak jest to za mało, bym mógł polecić tą produkcję z czystym sumieniem. Dzięki, że oglądajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarz, czy dacie szansę dla tej interaktywnej książki. Tak? I czy graliście w Tale of Bistun. Słyszymy się w następnej recenzji, let's playu, czy też innym live'ie, tak, na Twitchu. Więc do następnego, cześć!